Jest wiele wątpliwości, czym właściwie jest ta bariera. Ja myślę, że ona składa się z trzech elementów.
Mhm.
Idąc sobie od tej najbardziej zewnętrznej, to jest stratum mikrobium. Czasami może się nam zdarzyć usunąć ten płaszcz, na przykład podczas mycia skóry.
Mhm.
I wtedy wiele osób mówi, o nie, ale ja nie chcę tego płaszcza usuwać, dlatego że to jest płaszcz, który jest dla mnie tak bardzo ważny, no i chroni moją skórę. No tak, ale jakby nasza skóra ma tego świadomość i odbudowuje sobie, taka zdrowa, dobrze funkcjonująca skóra, potrafi sobie odbudować ten płaszcz hydrolipidowy po godzince, czasami nawet półtorej godziny po oczyszczaniu.
Mhm.
Jeżeli nie wierzysz, to sprawdź to sama i po oczyszczaniu skóry odczekaj te pół godzinki, a następnie delikatnie dotknij skórę w obszarze tej strefy T palcem i czujesz pod palcami jakąś wydzielinkę. I właśnie to jest ten płaszcz hydrolipidowy.
Który jest absolutnie pożądany.
Tak, jest absolutnie pożądany, jest nam bardzo potrzebny.
Mhm. I to jest normalne, potrzebne, tak ma być.
Zdecydowanie tak.
Mhm. Czy możemy powiedzieć, że skóra może być zmęczona pielęgnacją, może być taka przetrenowana, potocznie nazywając?
Mhm. Może tak być, dlatego że my wpadamy w błędne koło i tacy żądni wrażeń i tych nowych substancji aktywnych, które zresztą są wspaniałe, tylko są często nieumiejętnie stosowane, my pomijamy te podstawowe aspekty.
Mhm. Mhm.
I w pewnym momencie, i myślę, że ten moment następuje bardzo szybko, my widzimy, że ta skóra zaczyna nam się po prostu buntować.
Podcast Topestetic. Rozmowy o pielęgnacji i kosmetykach.
Nagrałyśmy masę odcinków, jeżeli chodzi o retinoidy, o kwasy, o pielęgnację skóry trądzikowej, z trądzikiem pospolitym, z trądzikiem różowatym.
Mhm.
I tak myślę, że takim fundamentem do wszystkiego, wszystkich naszych live'ów i wideokastów wcześniejszych będzie dzisiejszy temat i dzisiejszy odcinek.
Mhm.
Przygotowałam na dzisiaj odcinek o pielęgnacji barierowej. Jest to obecnie jeden z najgorętszych trendów i myślę, że w końcu jest to bardzo słuszny trend.
Mhm. Mhm.
I jakby w końcu jest to także absolutnie polecane dla każdego. Chyba jeżeli chodzi o pielęgnację barierową, nie będzie tak, że komuś nie będzie to służyło i mam nadzieję, że z dzisiejszego odcinka też uda nam się to udowodnić, jak bardzo dobra kondycja skóry zaczyna się od dobrej kondycji bariery ochronnej skóry. Postaramy się udowodnić tą zależność, postaramy się o tym opowiedzieć, ale zanim w ogóle to wszystko, czym jest bariera ochronna skóry?
Cudownie, że ten temat dzisiaj mamy i będziemy o nim rozmawiać, dlatego że myślę, że to jest nadal niedoceniany element naszej skóry, a jest tak ogromnie ważny, że bez jego idealnego stanu ani rusz.
Mhm. Mhm.
Więc gdybym ja miała podsumować, bo tutaj też jest wiele wątpliwości, czym właściwie jest ta bariera. Ja myślę, że ona składa się z trzech elementów.
Mhm. Okej.
Idąc sobie od tej najbardziej zewnętrznej, to jest stratum mikrobium. I nie wiem, czy jest to już taka formalnie przyjęta nazwa, czy tylko naukowcy sobie gdzieś tam przyjęli to tak potocznie, ale jest to warstwa naszej mikrobioty skóry i ona też pełni bardzo ważną funkcję, jeżeli chodzi o barierę, dlatego że nam moduluje odpowiedź naszego układu odpornościowego, a też to jest jedna z głównych funkcji tej naszej przecież bariery naskórkowej i skórnej.
Mhm. No tak.
Więc to stratum mikrobium, idąc sobie troszeczkę niżej, stratum mikrobium jest bardzo blisko płaszcza wodnolipidowego, który znajduje się na powierzchni skóry.
I to też jest niezmiernie ważna warstwa dla naszego naskórka, dlatego że on ma wiele funkcji. Po pierwsze, jest to płaszcz, który chroni naszą skórę przed nadmierną przeznaskórkową utratą wody dzięki tej frakcji lipidowej, ale też dzięki tej frakcji wodnej on reguluje pH na powierzchni skóry i dzięki właśnie temu płaszczowi wodno-lipidowemu to pH jest lekko kwaśne, właśnie około 5,5 do 6, co zapewnia właśnie odpowiednie funkcjonowanie tej wspomnianej wcześniej mikrobioty, więc to wszystko jest ze sobą bardzo mocno połączone.
Super.
I takim trzecim elementem tej bariery naskórkowej już jest właściwie sam naskórek, a tutaj przede wszystkim ta warstwa rogowa naskórka, która jest zbudowana jak taki nieotynkowany mur. I cegły to są po prostu komórki tej warstwy rogowej, a to, co się między nimi znajduje, czyli to spoiwo, jest to cement międzykomórkowy, który jest mieszaniną składników lipidowych, czyli tych takich tłuszczowych. I właśnie to sprawia, że ta bariera jest szczelna, że jest nieprzepuszczalna dla wody, bo gdyby było inaczej, no to przecież byśmy byli jak SpongeBob w wannie. Więc to jest taka, myślę, że ważna cecha. I takie to całe trio tworzy taką właśnie barierę naskórkową, która jest ogromnie ważna, a przez lata była pomijana. I wiele ludzi zapomniało o tym, że to stan bariery naskórkowej w dużej mierze rządzi tym, jak wygląda nasza skóra.
Okej, bardzo się cieszę, że już na samym wstępie to podkreślamy, bo wiesz, wszyscy dążą do tej idealnej, może nie idealnej, bo tu chcemy też tak troszeczkę znormalizować to, ale do dobrej kondycji skóry. I super, że możemy dzisiejszym odcinkiem powiedzieć, od czego zacząć, czyli właśnie od tej dobrej kondycji bariery ochronnej. A bardzo popularne też jest hasło właśnie warstwa hydrolipidowa. Czy mówiąc o warstwie hydrolipidowej, masz na myśli ten płaszcz, o którym wspomniałaś jako jeden z tych trzech elementów?
Tak, tak. I właśnie jest to mieszanina wydzielin naszych gruczołów potowych i łojowych. I bardzo fajnie, dlatego że nasza skóra wie, że czasami może się nam zdarzyć usunąć ten płaszcz, na przykład podczas mycia skóry. I wtedy wiele osób mówi, o nie, ale ja nie chcę tego płaszcza usuwać, dlatego że to jest płaszcz, który jest dla mnie tak bardzo ważny, no i chroni moją skórę. No tak, ale jakby nasza skóra ma tego świadomość i odbudowuje sobie, taka zdrowa, dobrze funkcjonująca skóra, potrafi sobie odbudować ten płaszcz hydrolipidowy po godzince, czasami nawet półtorej godziny po oczyszczaniu. Więc to jest coś, co się na naszej skórze permanentnie od nowa pojawia i zawsze, tak jak mówię, jeżeli nie wierzysz, to sprawdź to sama i po oczyszczaniu skóry odczekaj te pół godzinki, a następnie delikatnie dotknij skórę w obszarze tej strefy T palcem i czujesz pod palcami jakąś wydzielinkę. I właśnie to jest ten płaszcz hydrolipidowy. Będzie tutaj tego sebum.
Który jest absolutnie pożądany.
Tak, jest absolutnie pożądany, jest nam bardzo potrzebny.
I to jest normalne, potrzebne, tak ma być.
Zdecydowanie tak, bo właśnie on zwiększa poziom nawilżenia skóry, on też reguluje poziom pH właśnie na powierzchni skóry, bo pamiętajmy, że skóra de facto nie ma pH, tylko właśnie ten płaszcz hydrolipidowy ma pH i właśnie dążymy do tego, żeby dzięki niemu i dzięki prawidłowemu składowi tego płaszcza to pH na powierzchni skóry było odpowiednie i takie optymalne.
Super. Celowo dopytuję i celowo podkreślam, bo z naszych też wcześniejszych odcinków wideokastowych zawsze zastanawiam się, jaki temat dobrać, o co mamy najwięcej zapytań klientów i raczej widzimy, że jest tendencja do tego, że jednak tą skórę przesuszamy.
Że jednak ona jest częściej też odwodniona, właśnie taka przesuszona, że jest też taka tendencja do tej zaburzonej bariery hydrolipidowej, właśnie do tej zaburzonej bariery ochronnej skóry. I to jest ten dzisiejszy odcinek, czyli właśnie ten fundament, od tego zaczynamy. Czy możemy powiedzieć, że skóra może być zmęczona pielęgnacją, może być taka przetrenowana, potocznie nazywając?
Może tak być, dlatego że my wpadamy w błędne koło i tacy żądni wrażeń i tych nowych substancji aktywnych, które zresztą są wspaniałe, tylko są często nieumiejętnie stosowane, my pomijamy te podstawowe aspekty.
Mhm. Mhm.
I na przykład mamy fokus na przebarwienia. Prosty przykład. Czyli dana osoba mówi tak, okej, mam przebarwienia, czyli co ja muszę zrobić? Złuszczać i rozjaśniać maksymalnie, żeby tylko się pozbyć tych warstw na skórkach, gdzie te przebarwienia są. Może się okazać, że są głębiej w skórze właściwej, więc to już nie jest takie oczywiste, ale powiedzmy, że nawet są w tym naskórku.
Mhm.
I co się dzieje? Stosujemy pielęgnację bazującą wyłącznie na kwasach i retinoidach i na przykład tak, do oczyszczania coś z kwasami, później tonik z kwasami, później jakiś serum z kwasami. Nawilżanie? No niekoniecznie, bo mnie na pewno pozapycha, przecież mam skórę problematyczną, więc nawilżanie pominę, SPF? No dobrze, niech będzie. I wieczorem? Okej, jest wieczór, więc wspaniale. Znowu kwasy, bo czasami niektórzy stosują i rano, i wieczorem, o zgrozo, takie produkty.
O, tak.
Po kwasach no koniecznie retinoidy, no bo przecież wszystko po kwasach lepiej przenika przez barierę naskórkową, więc jedziemy z tymi retinoidami, złuszczamy i faktycznie ta skóra może w pewnym momencie powiedzieć: halo, stop.
Mhm.
Moja warstwa rogowa jest już tak cieniutka i tak bardzo złuszczona, że dużo bardziej tracę nawilżenie, jestem dużo bardziej przepuszczalna, a przez to też dużo bardziej wrażliwa i reaktywna i w pewnym momencie, i myślę, że ten moment następuje bardzo szybko, my widzimy, że ta skóra zaczyna nam się po prostu buntować i mamy nasiloną taką nadwrażliwość skóry, zaczerwienienie, złuszczanie, pieczenie, dyskomfort, nadmierne przetłuszczanie się skóry paradoksalnie, bo skóra próbuje sobie zrekompensować ten brak nawilżenia i próbuje się pokryć dodatkową warstwą sebum, żeby po prostu ograniczyć to nadmierne odparowywanie wody przez naskórek, czyli ten nasz tewel.
Okej. Mhm.
I co jeszcze? Wysyp z podrażnienia, czyli miało być tak pięknie, a mamy dodatkowe zmiany skórne, bo skóra powiedziała basta. I to jest właśnie to, o czym mówisz, taka nadmiernie przebodźcowana skóra. I dlaczego tak się dzieje? Bo my zapominamy o podstawach. I my na przykład myśląc w kontekście pielęgnacji na przykład takiej skóry problematycznej, czyli zaskórniki, grudki, krostki, czy też przebarwienia, my właśnie mamy taką tendencję do przesadzania z pielęgnacją i pomijamy podstawy. I teraz
Chcemy się jak najszybciej pozbyć problemu, a nie zawsze tędy droga.
dokładnie, dokładnie. I teraz dla tych wszystkich osób, które tak robiły, ale po dzisiejszym odcinku już nie będą tego robić, bariera naskórkowa ma ogromny wpływ na stan również skóry problematycznej, bo to nie jest tak, że nam się bariera naskórkowa kojarzy tylko z nawilżeniem.
Mhm.
Oczywiście to jest bardzo ważny aspekt, ale to nie jest tylko to, że bariera naskórkowa dobrze funkcjonująca równa się dobrze nawilżona skóra.
Mhm.
No nie.
Dlatego, że bariera naskórkowa to jest taki miecz obusieczny. Ona ma dwa końce, więc jeżeli jest bardziej przepuszczalna od środka do zewnątrz i przepuszcza nam troszeczkę więcej wody, my bardziej parujemy przez naskórek, to dlaczego miałaby nie być bardziej przepuszczalna od zewnątrz do środka?
Mhm.
I tak się dzieje. I wtedy co się dzieje? Zaczynają nam przenikać alergeny, metabolity, mikrobioty, która żyje na powierzchni naszej skóry, czy jakieś inne na przykład patogeny, które nie są pożądane.
Mhm.
I skóra mówi, okej, przez moją barierę naskórkową przeniknął ktoś, kogo nie powinno tutaj być lub coś, czego nie powinno tutaj być, więc ty, gospodarzu, musisz o tym wiedzieć.
Mhm.
Odpalam w tym momencie całą kaskadę procesów zapalnych i daję ci znać poprzez stan zapalny, że coś jest nie tak i w tym momencie to jest twój czas na twoją reakcję. Więc też bariera naskórkowa niestety może źle funkcjonująca nasilać stan zapalny w skórze.
Okej. Okej. Obserwujmy skórę, prawda?
Oj tak.
Obserwujmy, co się dzieje na tej skórze i co ta skóra potrzebuje, czego potrzebuje, prawda?
Mhm.
Okej. Wiemy, jakie będą te objawy uszkodzonej bariery. Wiemy też, co uszkadza tą barierę, na przykład zbyt intensywna pielęgnacja. Czy na uszkodzenie bariery ochronnej skóry będą wpływały tylko takie rzeczy mechaniczne, właśnie jak ta niedobrana, niepoprawnie dobrana pielęgnacja, czy warunki atmosferyczne, stres, dieta, czy to również ma realne, takie naprawdę realne znaczenie?
Mhm. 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 Wspaniale, że o tym mówisz, naprawdę, bo wiele osób sobie nadal nie zdaje z tego sprawy i nam się wydaje, że aha, czyli tylko ta pielęgnacja miała wpływ, a no to już wiem, co robię źle, to w takim razie nic nie zmieniam, zmienię tylko pielęgnację.
Mhm.
No właśnie nie. Dlatego, że nasza skóra jest bardzo mądrym organem, naprawdę, i ma wielką moc, nadal niedocenianą.
Mhm.
I tak jak wspomniałaś, stres, on ma ogromny wpływ na stan skóry, ale też na stan bariery naskórkowej, dlatego że stres bardzo mocno zaburza nam homeostazę, czyli równowagę skóry. Stres wpływa negatywnie na mikrobiotę, na jej równowagę, nie tylko jelit, ale też skóry.
Okej.
Mało tego, nasza skóra potrafi się komunikować z naszym układem nerwowym. To jest świeżynka, to jest całkiem nowe badanie.
Mhm.
Znaczy, badanie nie jest nowe, ale temat myślę, że jest jeszcze mało poznany, dlatego że nasza skóra ma też swój własny układ nerwowy i dla niej właśnie stresorami jest zaburzona bariera naskórkowa, czyli to, o czym mówimy, nierównowaga mikrobioty, przesuszenie skóry, które też jest związane właśnie z zaburzoną barierą naskórkową i ona to odbiera jako takie stresory i może komunikować na zasadzie jego crosstalk z tym naszym centralnym układem nerwowym i też realnie wpływać na jego funkcjonowanie.
Okej. Mhm. Mhm.
Więc jeżeli ktoś powie, oj przestań, przecież to jest tylko bariera naskórkowa i no w najgorszym przypadku gorsze nawilżenie skóry. No nie.
Mhm.
Więc te wszystkie czynniki, które mają wpływ na barierę naskórkową, my musimy je tutaj dzisiaj naprawdę wymienić, więc stres na pewno, zaburzenie rytmu dobowego, ogromnie ważne, dlatego że nasza skóra ma swój własny zegar biologiczny i ona w nocy się regeneruje.
Tak. Mhm.
Zresztą mówiliśmy o tym bardzo dużo
Tak. W jednym też z odcinków.
przy okazji właśnie ostatnich odcinków. I wywołajmy to jeszcze raz, dlatego że ten rytm dobowy, jeżeli jest zaniedbany, ma ogromny wpływ na gorszą regenerację skóry i bariery naskórkowej.
Mhm.
Staje się bardziej przepuszczalna, bardziej dysfunkcyjna, czyli znowu tracimy więcej wody przez naskórek, łatwiej o podrażnienie, o nadwrażliwość i o ten stan zapalny w skórze. Więc rytm dobowy, na pewno stres, na pewno nasza dieta.
Mhm.
Bo jeżeli nasza dieta jest uboga, na przykład w zdrowe tłuszcze, to skąd ta skóra ma sobie brać tych substratów, tak mówiąc po chemicznemu, ale skąd ma brać te składniki do budowy tego cementu międzykomórkowego, który sprawia, że ta bariera jest po prostu spójna? No nie. Musimy to dostarczać nie tylko za pomocą pielęgnacji, ale też przede wszystkim diety. Więc tutaj ta suplementacja kwasów omega-3, zarówno pochodzenia roślinnego, jak i zwierzęcego, plus dieta bogata właśnie w zdrowe tłuszcze, to jest absolutny must have, jeżeli chcemy mieć dobrze funkcjonującą barierę naskórkową.
Super. Bardzo się cieszę, że zaczęłyśmy od tej pielęgnacji, bo bardzo często też tą nieindywidualnie dobraną pielęgnacją możemy osiągnąć efekt odwrotny do zamierzonego, ale z drugiej strony super, że podkreślamy, że to nie tylko o pielęgnację chodzi.
Mhm. Oj tak. Mhm.
Często też zdarza się, że możemy pomyśleć, że jakiś kosmetyk nam nie służy. Warto zrobić krok wstecz i tak spojrzeć na to bardziej całościowo. Czy to zdecydowanie tylko kosmetyk, czy może też styl życia, stres, właśnie dieta, nawodnienie, prawda?
Mhm.
Tak, wiesz, hasło holistyczne podejście jest już, powiedziałabym, bardzo może nie zmęczonym, ale takim często używanym hasłem, no ale jednak o to chodzi, żeby nie patrzeć tylko zero-jedynkowo, ale spojrzeć tak całościowo na problem, bo nie zawsze problem może wynikać tylko i wyłącznie z kosmetyku.
Mhm. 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 I najczęściej nie wynika. I właśnie to jest niesamowite, dlatego że tak jak mówisz, nawodnienie, wiele osób ma z tym problem, bo pijemy zbyt mało tej świeżej wody każdego dnia. I tutaj świetnym przykładem jest na przykład sezon zimowy, gdzie mamy ten sezon grzewczy i ktoś mówi, kurczę, no mam takie dobre produkty, no ale one nie działają, kompletnie nie działają.
Są nieskuteczne.
Są nieskuteczne.
Ale czy na pewno?
No właśnie, one mogą być po prostu skuteczne, ale mogą w pojedynkę nie dawać rady, bo bariera naskórkowa nie jest wspierana od środka, pijemy za mało wody, nie uzupełniamy zdrowych tłuszczy w diecie, a sezon grzewczy bardzo mocno narusza barierę naskórkową, więc osoby z taką skórą, z tendencją do przesuszania się, oj, bardzo mocno to odczują. I tak samo na przykład latem. Też jakby prognozy pogody i to, co widzimy, co dzieje się na przykład na zewnątrz, też ma ogromny wpływ na stan naszej bariery naskórkowej, bo na przykład słońce i nadmierna ekspozycja na promieniowanie UV wpływa na zwiększenie grubości warstwy rogowej naskórka, dlatego że ta skóra się naturalnie próbuje chronić przed nadmierną ilością tego promieniowania UV. I to oczywiście nie jest tak, że my demonizujemy słońce, bo wiadomo, jest nam potrzebne, reguluje rytm dobowy i tak dalej, i tak dalej, ale mówimy o nadmiarze, czyli w momencie, kiedy tracimy balans i po prostu nasza skóra jest bardzo mocno eksponowana i faktycznie nie jest w żaden sposób chroniona, to też wpływa na barierę naskórkową, co też może właśnie być bardzo widoczne u osób ze skórą problematyczną, bo nasila się rogowacenie, więc to już prosta droga do nasilenia zmian skórnych.
Topestetic. Rozmowy o pielęgnacji i kosmetykach.
Wiemy, jakie są objawy uszkodzonej bariery, co uszkadza barierę skóry, no ale co zrobić? Jak odbudować barierę skóry? Czy Czy można polecić jakieś takie proste kroki? Myśląc teraz typowo o tej pielęgnacji, czy jest coś, co byś zarekomendowała?
No właśnie słowo proste to tutaj chyba słowo klucz.
Mhm.
Dlatego, że dana osoba słysząc, stan twojej bariery naskórkowej jest w bardzo kiepskim stanie, musimy nad tym popracować, ma już takie przerażenie w oczach na zasadzie, no nie, no to dlaczego ja budowałam tolerancję na retinoidy, dlaczego ja miałam kwasy w swojej pielęgnacji i co teraz to wszystko na nic?
Mhm.
Ja mam z tego zrezygnować?
Mhm.
No właśnie, jak to zrobić, żeby było dobrze? Bariera naskórkowa jest tutaj kluczowa. I nawet najlepszy preparat czy z kwasami, czy retinoidami nie będzie działał tak, jak chcemy, dlatego że taka nieskutecznie chroniąca nas bariera naskórkowa niesie za sobą ogromne ryzyko podrażnienia skóry. Jeżeli my na przykład nie respektujemy tego stanu bariery naskórkowej i aplikujemy sobie retinoidy i kwasy, to dużo łatwiej o podrażnienie skóry, przesuszenie, zaczerwienienie, dyskomfort, wysyp z podrażnienia, a tego my absolutnie nie chcemy.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli my właśnie widzimy wspomniane objawy, czyli czujemy, że ta skóra jest taka niezdrowo napięta, niezdrowo ściągnięta, zaczerwieniona, przesuszona, zwłaszcza po myciu skóry, to jest znak, że my musimy się teraz zająć barierą naskórkową, bo dopiero najpierw, tak, to jest priorytet, bo dopiero dobrze przygotowana bariera naskórkowa jest gotowa na kwasy i retinoidy i dopiero dobrze przygotowana bariera naskórkowa zmniejsza nam ryzyko efektów takich, jakich my nie chcemy, czyli tych działań niepożądanych produktów.
Mhm. Najpierw zajmujemy się tym. Okej. Mhm.
Więc to jest też bardzo ważne, żeby to podkreślić.
Okej. Okej.
Więc my musimy się cofnąć ten krok wstecz i zacząć od odbudowy.
Mhm. Mhm. A czy poleciłabyś, jeżeli przykładowo chcemy zadziałać na przebarwienia albo chcemy zadziałać na trądzik, mamy jakiś problem skóry, z którym chcemy sobie poradzić, czy poleciłabyś, zanim znajdziemy ten idealny krem na przebarwienia na trądzik, sprawdzić, jak tam fundament i jak tam bariera?
Zdecydowanie tak, zawsze. I nawet jeżeli tutaj myślę, że wasi specjaliści też mają to w małym palcu i myślę, że też od tego zaczynają, że zawsze w wywiadzie są w stanie ocenić ten stan bariery naskórkowej i polecić właśnie odpowiedni produkt do jej regeneracji, to jest absolutny priorytet. I jeżeli u mnie na przykład na konsultacji pojawia się osoba i widzę, że wymaga ta skóra włączenia retinoidów i kwasów, ale z drugiej strony widzę, że bariera naskórkowa nie jest na to gotowa, ja zawsze robię te dwa kroki w tył.
Mhm. Mhm.
Zawsze zaczynam od takiej basicowej pielęgnacji, czyli na przykład rano bardzo łagodne oczyszczanie, czymś naprawdę bardzo delikatnym. Później jakiś preparat, który będzie nam wspierał regenerację tej bariery naskórkowej. I czy teraz mogę powiedzieć, jakie są moje ulubione składniki aktywne?
Jak najbardziej. To jest ten czas.
Tak? To jest ten czas.
<laughs> Tak.
Więc tutaj na pewno poszłabym na przykład w niewielkie stężenie niacynamidu, bo on też wspiera regenerację bariery naskórkowej. O tym się mało mówi.
Super. Ale super, że od niego zaczęłaś i super, że to podkreślasz, bo wydaje mi się, że jednak dla większości niacynamid równa się rozjaśnianie przebarwień, przykładowo.
Tak.
A tak jak wspominasz, zależy to też od stężenia, jaki efekt będziemy uzyskiwać, na co on będzie dobrze działał.
Dokładnie. I w tych niewielkich stężeniach on już będzie gdzieś tam działał delikatnie na ten koloryt skóry, ale też będzie właśnie wspierał proces regeneracji bariery naskórkowej.
Mhm.
A o takim działaniu myślę, że dość mało się mówi, jeżeli chodzi o niacynamid.
Mhm. Oj tak.
Więc ja bym dała na przykład takie delikatne serum z malutkim stężeniem niacynamidu, później koniecznie jakiś lekki krem, bo wiem, że na dzień nie każdy chce mieć tłustą warstwę i tutaj pewnie skóry problematyczne stają się bardziej czujne, bo mówią, o nie, nie ma opcji, ja tutaj pod SPF nie będę nakładać dodatkowego produktu.
Mhm.
Wszystko to jest kwestia doboru formuły, bo mogą być kremy regenerujące, które są bardzo bogate i tylko skóry ekstremalnie suche i nieproblematyczne mogą sobie na nie pozwolić, ale są na przykład z drugiej strony kremy bardzo lekkie, albo takie sera na przykład, które mają w składzie czy ceramidy, czy kwas linolowy.
Mhm. No tak.
Kocham kwas linolowy. O Boże, to jest tak wspaniały składnik. Co ciekawe, taki off-topic, osoby ze skórą problematyczną mają go w sebum mniej, a osoby ze skórą zdrową mają dostateczną ilość kwasu linolowego, co też wpływa na właśnie działanie tego sebum na naszą skórę.
Mhm. Mhm.
Więc kwas linolowy, ceramidy i generalnie lekkie produkty, które już na etapie właśnie tej porannej pielęgnacji będą nam wspierać regenerację tej bariery naskórkowej i na koniec SPF. Więc tak naprawdę koniecznie, tak.
Obowiązkowy. Mhm.
Więc mamy 3 lub 4 produkty. Oczyszczanie, później na przykład jakieś delikatne, nawilżające serum z wąkrotką azjatycką, na przykład z niacynamidem w niewielkim stężeniu. Później lekki krem, lekki przy skórach problematycznych, nieco bogatszy przy skórach nieproblematycznych, z ceramidami, z kwasem linolowym, z emolientami.
Mhm.
Jeżeli ktoś ma bardzo taką skórę już naprawdę przetłuszczającą się i nie wyobraża sobie jeszcze wcisnąć tego kremu między serum a SPF, ok, można to pominąć, ale wtedy na przykład wybierz SPF, który jest multitaskingiem.
Mhm. Ale to jest ważne, że powiedziałaś, bo ten SPF może być multitaskingiem.
Mhm.
On może też działać wielokierunkowo, nie tylko ochronnie.
Tak. Mhm. Tak, on też może nawilżać, może nas chronić przed działaniem wolnych rodników.
Mhm.
Wiemy, że w ofercie Topestetic są takie produkty, więc jest naprawdę w czym wybierać. Więc to nie jest tak, że krem SPF to jest biała mazia na powierzchni skóry, której nikt nie chce, bo nie chcemy się świecić i być tacy obklejeni.
Mhm.
No, te czasy już minęły zdecydowanie.
Te czasy już minęły.
Więc to może być bardzo prosta taka pielęgnacja. No i teraz wieczór, gdzie wiemy, że wieczór nam się kojarzy z tymi kwasami czy retinoidami. No i nie tym razem, niestety.
Mhm.
Tu musimy poczekać, bo teraz mamy fokus na barierę naskórkową, czyli znowu dwuetapowe, bo mamy filtry, prawda? Dwuetapowe oczyszczanie, ale też takimi produktami, na przykład łagodna pianka, łagodny żel, łagodna emulsja, czy masełko. Ja uwielbiam formuły typu właśnie takie kremy do mycia czy masełka, które są bardzo delikatne.
Mhm. Takie komfortowe, prawda?
Tak, i one już na etapie oczyszczania będą nam delikatnie wspierać właśnie proces regeneracji tej skóry.
Mhm.
I często skóry problematyczne boją się takich produktów, bo mówią, no gdzie, no taka kremowa formuła to nie jest dla mojej skóry. Jeżeli tam jest dobry emulgator, który sprawi, że faza wodna z fazą tłuszczową pięknie się połączą i nie zostanie nic na powierzchni skóry, ja nie obawiałabym się tego typu formuł, więc łagodne, delikatne oczyszczanie, ale zarazem dokładne.
Mhm.
I później ja bym żonglowała produktami. I na przykład jeden wieczór to byłoby coś lżejszego, czyli na przykład jakiś lekki krem, na przykład z ceramidami, z kwasem linolowym, z wąkrotką azjatycką.
Okej.
Można dorzucić ektoinę, która będzie łagodziła podrażnienie skóry.
Mhm.
Pantenol, alantoina, już takie chyba sztampowe składniki, ale nadal działające i naprawdę bardzo dobrze działające.
Oj tak. Mhm.
Więc to byłby jeden wieczór, a drugi wieczór to byłoby łagodne oczyszczanie, ale tutaj jakaś nieco bogatsza formuła.
Mhm.
I na przykład skóry nieproblematyczne, bardzo suche i wrażliwe mogą na przykład pójść w produkty, które mają wysoko w składzie skwalan albo skwalen. Skwalen coraz rzadziej, bo jednak jest mniej stabilny, ale skwalan, na przykład masło shea i inne masła, czyli już takie bardzo bogate formuły.
Okej. Mhm.
Natomiast skóry problematyczne myślę, że niekoniecznie się polubią z aż takimi bogatymi formułami i
Czyli wybrałyby coś lżejszego, ale nadal bardzo regenerującego.
lżejszego. Dokładnie tak. Czyli na przykład to masło shea, czy ten skwalen, niech sobie będą w składzie, ale troszkę dalej, ale na przykład jakieś lżejsze emolienty roślinne, na przykład jakieś lekkie oleje roślinne, które też będą wyżej w składzie takiego produktu.
Mhm. Okej.
I pamiętajmy, że pewnie macie z tyłu głowy, okej, ale na pewno to jest produkt komedogenny, on mnie zapcha, więc ja nie chcę regenerować tej bariery, już niech mnie ta skóra szczypie, ale ja się boję nakładać takich produktów.
Mhm.
Nie bójmy się, bo każda skóra potrzebuje regeneracji, absolutnie każda, tylko w różnym stopniu.
Okej. Niezależnie od tego, czy mamy skórę tłustą, czy mamy skórę suchą, regeneracja będzie tym basiciem, prawda?
Mhm. Dokładnie tak. Każdy rodzaj i typ skóry potrzebuje nawilżania i regeneracji, a pomijanie tych etapów jest ogromnym błędem, bo to później właśnie skutkuje takimi właśnie podrażnieniami.
Mhm. Wiesz, czasami mam takie poczucie, że wydaje nam się, że wpadamy w takie błędne koło, jeżeli chodzi o nasze różne problemy skóry, z którymi chcemy sobie poradzić, że te przebarwienia w kółko nawracają, że trądzik w kółko nawraca i wydaje mi się, że po tym odcinku możemy też głośno i zgodnie powiedzieć, że to nie zawsze będzie tak, że kosmetyk nie działał, albo że nie był skuteczny, albo że był źle dobrany.
Mhm. Mhm. Mhm.
On mógł być dobrze dobrany, ale jeżeli ignorujemy ten fundament, to oczyszczenie, regenerację skóry, no to chyba nie możemy pójść dalej, w sensie nie osiągniemy tych efektów, o które walczymy.
Mhm. Mhm. Dokładnie. I właśnie to jest taki często popełniany błąd. Tutaj super, że powiedziałaś właśnie o tej skórze problematycznej, bo to błędne koło jest bardzo częste.
Mhm.
I to wygląda tak. Patrzę w lustro, mam skórę problematyczną. Okej, czyli chcę wprowadzić do pielęgnacji kwasy i retinoidy, dlatego że no, chcę pozbyć się jednak tych zmian skórnych. No i to jest jakby okej, ale nie patrzę na stan mojej bariery naskórkowej.
Mhm.
I co się dzieje dalej? Stan bariery naskórkowej był kiepski. Bariera naskórkowa nie była gotowa na kwasy retinoidy, ale już one się w tej pielęgnacji znalazły. Stosuję je trochę za mocno, trochę za często, w zbyt dużych stężeniach. Skóra reaguje jeszcze większym podrażnieniem, jeszcze większym wysypem, więc my dokładamy, jeżeli chodzi o częstotliwość stężenia, znowu kwasy i retinoidy, no bo kolejne zmiany, no to musimy działać aktywnie.
No tak, chcemy się pozbyć.
Tak.
Mhm.
Ta skóra staje się jeszcze bardziej przepuszczalna, bariera naskórkowa staje się coraz cieńsza, a że bardziej przepuszczalna bariera naskórkowa, tym dużo większy stan zapalny w skórze i znowu nowe zmiany skórne i tak w kółko.
I mamy koło.
Dokładnie.
Okej. Czyli możemy też powiedzieć, że to nie jest tak, że jak raz Naprawimy barierę ochronną skóry, to jest raz i z głowy. Raczej to będzie proces i raczej to jest tak, jak pamiętam w jednym z wcześniejszych odcinków wideokastów też wspomniałaś, jeżeli chodzi o przebarwienia i rozjaśnianie przebarwień, pozbywanie się przebarwień, że to nie jest tak, że pozbywamy się ich raz i koniec, już nigdy ich nie będziemy mieć, tylko to jest raczej proces ciągły i my musimy tą pielęgnację stale mieć ułożoną, żeby mieć to na uwadze.
Oj tak.
I jeżeli chodzi o barierę ochronną skóry, możemy powiedzieć, że jest to stały proces, to nie jest tak, że jednorazowa sytuacja i zapominamy o tym.
Oj nie, zdecydowanie, bo my tak naprawdę nigdy nie wiemy, kiedy ta bariera naskórkowa, czy w wyniku stresu, czy zaniedbania rytmu dobowego, czy nieprawidłowej diety, czy słabego nawodnienia organizmu, kiedy ona po prostu powie I need help. <laughs> Więc tutaj myślę, że to jest, tak jak mówisz, proces, dlatego ja na przykład budując te plany pielęgnacyjne, zawsze znajduję przestrzeń na takie nawilżanie i regenerację. I ja bardzo lubię na przykład skin cycling.
Oj tak.
Myślę, że wiele osób już zna ten schemat, bo to jest schemat, który z jednej strony respektuje stosowanie tych mocniejszych składników aktywnych, typu kwasy czy retinoidy, ale z drugiej strony zawsze znajduje przestrzeń na nawilżanie i regenerację i my też tak powinniśmy budować pielęgnację, że składniki aktywne, okej, one muszą być, no bo coś nam musi działać na tę skórę i na dany problem, ale nigdy nie będzie fajnych efektów, jeżeli my nie znajdziemy kilku dni w tygodniu tylko i wyłącznie na reset, na nawilżanie i regenerację tej skóry.
No właśnie TikTok i Instagram mocno boostuje nam różne trendy pielęgnacyjne i myślę, że skin cycling, jak i pielęgnacja barierowa to są takie trendy, które są wspaniałymi trendami.
Tak.
Absolutnie jak najbardziej powinna być na to moda, żeby dbać o dobrą kondycję skóry, żeby dbać o fundament skóry i dopiero wtedy idziemy dalej i dopiero wtedy włączamy te kolejne kroki. Myślę też, że w opisie tego odcinka zostawimy razem z Alicją linki do polecanych kosmetyków z składnikami aktywnymi, które wymieniłyśmy w trakcie. No i mamy nadzieję, że ten odcinek też pomoże uporządkować to wszystko, żeby osiągnąć te pożądane efekty w pielęgnacji.
Oj tak. Myślę, że bardzo potrzebny odcinek, dlatego że wiele osób nadal ma taki schemat w głowie, że nawilżają się i natłuszczają tylko skóry ekstremalnie suche i nieproblematyczne. Natomiast tak jak mówisz, skóry problematyczne też potrzebują nawilżenia i regeneracji, tylko po prostu trzeba dobrać formułę do stanu i potrzeb skóry. Ale moim zdaniem ten trend, ta pielęgnacja barierowa, rewelacja i mam nadzieję, że zaraz obok skin cyclingu i tego skin minimalizmu utrzyma się jednak na stałe w naszych rutynach.
Super, super. Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo dziękuję.
To był podcast Topestetic. Więcej porad pielęgnacyjnych i najlepszych kosmetyków znajdziesz na topestetic.pl.